Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile masek zakładasz, zanim zaśniesz? Ile prawd grzebiesz głęboko w piersi, by pokazać światu tylko to, co chce oklaskiwać? A co jeśli powiem ci, że światło, które cię odsłania, jest tym samym, które po cichu spala twoją siłę, twoją istotę, twoją strategię? Wszyscy widzą, kim się wydajesz, niewielu czuje, kim naprawdę jesteś. Machiavelli wyszeptał to wieki temu, ale my, próżni, spragnieni uwagi, głodni aprobaty, udajemy, że nie słyszymy. Żyjemy w teatrze nieustannej prezentacji. Pokazujemy osiągnięcia, plany, miłości, upadki i obietnice, jakby obnażenie się było dowodem odwagi. Ale czy to naprawdę odwaga? A może desperacja, by być uznanym? Dziś w nocy chcę z tobą porozmawiać nie jak kaznodzieja, ale jak wspólnik. Chcę, żebyś poczuł każde słowo jak lodowaty dotyk na karku. Nie nauczę cię, jak stać się niewidzialnym. Zaproszę cię, byś zrzucił potrzebę bycia widzianym. Bo w królestwie Machiavellego człowiek, który się popisuje, jest tylko świetlistą ofiarą na polu cichych łowców. Weź głęboki oddech. Pozwól, by światło powoli gasło w tobie. Wejdź ze mną do tego ciemnego pokoju, gdzie władza nie krzyczy. Ona oddycha cicho, ukrywa się, obserwuje, a gdy zdecyduje się działać, jest już za późno dla tych, którzy odważyli się ją zlekceważyć. Gotów stać się żywym cieniem? Zgaś światła. Oddychaj powoli. Posłuchaj dźwięku, jaki wydaje świat, gdy w końcu milkniesz. To nie jest cisza. To stłumiony ryk głosów, które żywiły się twoim hałasem. W każdej ludzkiej piersi mieszka głód. Potwór, który szepcze: pokaż się, powiedz wszystko, spraw, by cię kochali. Machiavelli znał to głodne stworzenie. Widział królów tracących głowy, bo nie umieli powstrzymać języka. Widział kochanków zamordowanych tym samym jadem, potrzebą bycia widzianym. Rozejrzyj się. Żyjemy na największej scenie, jaką kiedykolwiek zbudowano. Miliony głodnych oczu, każde czekające na potknięcie, wyznanie, słabość, którą można potem po cichu obgadać. Pokazujesz, co jesz, co kupujesz, kogo całujesz, kogo zdradzasz. Każdy like to oklask, każdy oklask to kajdan. Uśmiechasz się nie widząc, ci, którzy dziś biją ci brawo, jutro będą cię sądzić. Ci, którzy dziś cię wynoszą, już przygotowują twoje upadki. Machiavelli nie miał feedu, nie miał stories, miał wilgotne korytarze, ciemne zaułki, szepty w nocy i wiedział, kto pokazuje swoje zbroje, rysuje mapę dla wroga. Kto krzyczy o zwycięstwie przed bitwą, rozbawia zdrajcę w mroku. Widownia się uśmiecha, podczas gdy w cieniu ostrzy noże w twojej garderobie. Odwaga to nie mówienie wszystkiego. Odwaga to przygryźć język aż do krwi. To chronić serce, nie wystawiać go w blasku reflektorów. Próżność to piękna nazwa dla słabości, którą jest chęć bycia podziwianym. Ile obiecujących pomysłów zabiłeś, bo mówiłeś o nich za wcześnie? Ile miłości straciłeś, bo obnażyłeś intymność przed kimś, kto tylko chciał się nią nakarmić? Każde słowo, które ucieka, zabiera kawałek twojego tronu. Każde zbędne zdanie to hasło, które pozwala wejść w głąb ciebie.
Scena błyszczy, przyciąga ćmy, a ćmy giną spalone. Widownia nie chce twojej prawdy, chce twojej krwi, chce twoich błędów transmitowanych na żywo, chce twojej chwały podanej z sosem skandalu. Spójrz na grzmot, nie wysyła zaproszeń, nie prosi o pozwolenie. Przecina niebo gwałtownie i nikt nie odważy się mu przerwać. Spójrz na wilka, nie szczeka, nie ostrzega. Gryzie, gdy ofiara myśli, że jest bezpieczna. Ten, kto robi za dużo hałasu, przepędza strach, a strach to najwierniejszy ochroniarz, jaki istnieje. A ty? Czy nadal będziesz wierzyć, że hałas to oznaka siły? Czy zrozumiesz teraz, w tym nocnym oddechu, że prawdziwa siła to cień, który patrzy w milczeniu? Gdy wszyscy mówią, on notuje. Gdy wszyscy biegną, on kopie doły pod pułapki. Zamknij usta, zamknij oczy. Niech sobie wyobrażają, kim jesteś. Niech roznoszą plotki, dyskutują o twojej istocie w miernych kółkach, a ty w tym czasie idź pewnie. Podkładaj niewidoczne miny pod ego innych. Iluzja sceny upaja, słodka jak tanie wino, ale mdłości przychodzą szybko. Ten, kto żyje, by błyszczeć, gnije w oklaskach, które zmieniają się w szyderstwo. Ten, kto nauczy się znikać, rozpala w sobie ognie, których nikt z zewnątrz nie zdoła zgasić. A jutro, gdy poczujesz chęć wykrzyczenia swoich planów, by zyskać aprobatę, połknij ten krzyk jak truciznę, bo czasem przełknąć znaczy przeżyć, a żyć jest rzadziej spotykane niż być kochanym. Pamiętaj, każdy, kto mówi za dużo, jest niewolnikiem kapryśnych uszu. Każdy, kto milczy, jest panem siebie i innych. W tej ciszy mieszka jedyna władza, której nie można odebrać, ta, o której nikt nie wie, gdzie się zaczyna ani gdzie się kończy. Zamknij drzwi. Wyłącz świat na zewnątrz. Zostań tylko ty, ja i ta trucizna, którą zaraz wleję ci do umysłu. Słuchaj powoli. Cisza nie jest brakiem słów, jest obecnością kontroli. I Machiavelli rozumiał to jak nikt inny. Wiedział, że ludzki język łamie się łatwiej niż jakikolwiek miecz i że złamani ludzie mówią za dużo. Całkowici ludzie mówią mało. Żyjemy w czasach, gdy mówienie stało się nałogiem. Ludzie są dumni z tego, że wszystko opowiadają, co myślą, co czują, co planują, nawet to, czego jeszcze nie przeżyli. Nazywają to byciem autentycznym. Machiavelli nazwałby to strategicznym samobójstwem. Zapamiętaj to. Im bardziej jesteś przewidywalny, tym bardziej jesteś podatny na atak. Być przewidywalnym to jak chodzić nagim po polu łuczników. Każdy wie, gdzie celować. Każdy wie, co boli najbardziej. A ty co robisz? Publikujesz każdy krok. Odsłaniasz swoje lęki. Mówisz, taki już jestem każdemu ciekawskiemu, który klaszcze dla twojej desperacji. Myślisz, że zdobywasz szacunek, a przyciągasz tylko drapieżników. Machiavelli nie wydawał rozkazów krzykiem, on szeptał instrukcje. Wolał, żeby to drugi człowiek zdradził się słowem, a on w ciemności wbijał sztylet. Wiedział, że cisza to otwarty grób, kto nie umie milczeć, sam się w nim zakopuje.
Rozejrzyj się, obserwuj prawdziwie silnych. Nie muszą mówić bez przerwy. Zostawiają powietrze ciężkie, atmosferę napiętą, cudze myśli błądzą w kółko. Gdy wszyscy paplają, oni przeżuwają każde zdanie, zanim wyplują jedno słowo, które tnie jak brzytwa. Strategiczna cisza to nie ucieczka, to pułapka, to dół przykryty suchymi liśćmi, w który wróg wchodzi pewny siebie, aż usłyszy trzask łamanej nogi. Milczysz, ale obserwujesz. Milczysz, ale zbierasz szczegóły. Milczysz, ale zostawiasz innym pytania. Pytania, na które nigdy nie dostaną odpowiedzi. Pamiętasz spotkanie, na którym ktoś dominował, mówiąc bez przerwy? Wydawał się silny, prawda? Ale wychodzi stamtąd wyczerpany, przewidywalny, rozbrojony. A teraz pomyśl o tym, który mówił mało, który uśmiechał się kątem ust, który więcej słuchał niż zdradzał. Kto tak naprawdę wyszedł z tej sali mocniejszy? Głupiec krzyczy z bólu. Sprytny połyka krzyk i oddaje dług w odpowiednim momencie. Dobrze użyta cisza to dług, który drugi spłaca na kolanach, bo kto mówi wszystko, oddaje wszystkie atuty. Kto milczy, chowa każdą broń pod płaszczem. Machiavelli napisałby ci teraz: oszczędzaj słowo, oszczędzaj sekret, oszczędzaj swoją przyszłość przed staniem się przewidywalnym pionkiem na planszy kogoś, kto cię obserwuje. Trenuj ciszę jak ostrzenie sztyletu. Niech mówią o tobie, niech spekulują, niech mylą się w domysłach. Ludzki umysł nienawidzi pustki, więc wymyśla odpowiedzi. I prawie zawsze się myli. Tymczasem ty żyjesz, działasz, zdobywasz, bez potrzeby widowni, która bije brawo albo rzuca kamieniami. A kiedy już mówisz, mów jak samotny grzmot w środku martwej burzy. Rzadkie słowa są złotem, rozrzucane słowa to okruchy dla szczurów. Spójrz dziś wieczorem w lustro. Ile sekretów wciąż należy tylko do ciebie. Ile planów nie opuściło twojej głowy. Ile słabości wciąż pozostaje niewidocznych. Tam właśnie mieszka twoja prawdziwa siła. Kiedy będziesz chciał coś udowodnić, ugryź się w język. Kiedy będziesz chciał odpowiedzi, oddaj ciszę. Kto mówi, traci siłę. Kto milczy, gromadzi amunicję. To jest niewidzialna trucizna Machiavellego. Cisza, która kruszy mury, niszczy cudze reputacje, a twoją koronę chroni w ciemności. Koronę, której nikt nie zdejmie, bo nikt nie wie dokładnie, gdzie ona jest. Jutro, gdy poczujesz chęć tłumaczenia się, pamiętaj o mnie. Cisza nie czyni cię mniejszym. Czyni cię budzącym lęk, a strach znaczy więcej niż przelotna miłość. Zbliż twarz do nocy. Posłuchaj, jak oddycha powoli, muskając twoją szyję. A teraz odpowiedz, ale tylko sobie. Chcesz być kochany? Czy chcesz być nietykalny? Machiavelli umarł oskarżony o chłód, manipulację, brak serca. Mało kto rozumie, że nigdy nie gardził miłością. Po prostu wiedział, ile kosztuje, gdy jest jedyną walutą. Zobacz, miłość jest lekka, miłość jest słodka, ale miłość jest też krucha.
Łamie się łatwo jak tania porcelana przy pierwszej burzy zazdrości, zdrady czy nieporozumienia. Strach nie. Strach przylepia się do kręgosłupa, wgryza się w ciało, paraliżuje rękę zdrajcy, zanim wbije nóż. Ile razy żebrałeś o uczucie, ile razy obnażałeś swoje blizny, żeby ktoś rzucił ci ochłap troski, a potem ile razy ta sama miłość stała się kpiną? To jest cena bycia zbyt lubianym. Stajesz się szmacianą lalką rzuconą w salonie kogoś, kto obiecuje ochronę, ale tak naprawdę lubi cię widzieć zależnym. Machiavelli nie kazał królom być znienawidzonymi. Chciał, żeby wiedzieli, jak budzić strach, kiedy to konieczne, bo strach dyscyplinuje tam, gdzie miłość zawodzi. Strach powstrzymuje jadowity język. Strach utrzymuje lojalność interesownego, nawet jeśli w sercu cię nienawidzi. Rozejrzyj się. Liderzy, których najbardziej szanujesz, to nie ci najsłodsi. To ci, których nie da się rozszyfrować, którzy nie reagują na głupie prowokacje, którzy nie schylają głowy dla pustych pochlebstw. To ci, którzy patrzą prosto w oczy, milczący, zmuszając drugiego do połknięcia własnego żartu, zanim skończy zdanie. Budzić strach to nie być okrutnym, to być solidnym, to mieć wewnętrzny pancerz, którego żadne pochlebstwo nie przebije, żadna gwizda nie zniszczy. To nie obchodzić się, czy cię rozumieją, czy biją brawo, czy cię wychwalają. To woleć szacunek, który rodzi się ze strachu przed utratą ciebie, niż uczucie, które znika, gdy mówisz nie. Pomyśl, ile razy sprzedano ci bajkę, że bycie miłym otwiera drzwi. Otwiera, owszem. Drzwi klatki, w której zamkną cię, by wyssać z ciebie ostatnią kroplę siły. Człowiek, który chce być tylko kochany, żyje w niepokoju, zmienia słowa, by się przypodobać, zakłada maski, by nie drażnić, umiera po trochu każdego dnia, by zmieścić się w dłoni tego, kto go chwali. A potem pyta, czemu stracił autorytet, czemu nikt nie traktuje go poważnie. Machiavelli cię ostrzegł. Jeśli musisz wybierać między byciem kochanym a budzeniem strachu, wybierz strach. Nie dlatego, że strach jest piękniejszy, ale dlatego, że jest wierniejszy. Miłość może zmienić się w nienawiść przez plotkę. Strach nie. Strach śpi z otwartymi oczami w głowie drugiego, przypominając mu, kim jesteś, nawet gdy cię nie ma. Nie musisz chodzić i siać grozy. Wystarczy, że w twoim głosie będzie cisza i granice. Wystarczy mówić mniej, obiecywać mniej, tłumaczyć mniej. Pozwól, by kochali wersję ciebie, na którą zasłużyli, ale niech boją się dotknąć tej części, której nikt nie kontroluje. Tak, gdy spróbują cię zniszczyć, zawahają się, a w tym zawahaniu przetrwasz. Tak, gdy będą cię potrzebować, przyjdą z pochyloną głową, nawet jeśli za plecami będą się śmiać. A ten, kto śmieje się w ukryciu, nie ugryzie publicznie. Bycie podziwianym jest dobre dla ego, budzenie strachu jest dobre dla spuścizny. Więc za każdym razem, gdy poczujesz pokusę, by otworzyć serce, by być kochanym, zapytaj, czy warto być zapamiętanym jako ten miły, po którym wszyscy deptali, czy jako ten cichy, którego nikt nie odważył się zdradzić? Machiavelli wiedział, że miłość to perfumy, pachnące, ale ulatniają się.
Strach to tatuaż wypalony w cudzym ciele. Nawet jeśli ktoś mówi, że nie czuje, wciąż piecze. Na końcu publiczność bije brawo temu, kto się poddaje, ale kłania się przed tym, kto wie, kiedy się nie poddać. To jest cena. Mówić mniej, być mniej dostępnym, przełknąć potrzebę przypodobania się, a w zamian rządzić, nawet w ciszy. Jutro, gdy zapragniesz być kochany przez wszystkich, pamiętaj. Człowiek najbardziej uwielbiany jest tym, o którym najszybciej się zapomina, ale człowiek najbardziej budzący strach jest pamiętany nawet wtedy, gdy pamięć udaje, że zapomniała. I w tej przestrzeni między strachem a szacunkiem rodzi się twój niewidzialny tron. Wyłącz wszystko: głos, umysł, strach. Teraz istnieje tylko jedno pytanie, które pali cię w piersi. A co jeśli nikt nigdy nie dowie się, kim naprawdę jesteś? Machiavelli śmiałby się do łez, widząc naszą obsesję na punkcie bycia zrozumianym. Widzi każde napisane zdanie jak nitkę wyciąganą z kłębka. Jeden ruch i cała twoja wewnętrzna konstrukcja rozwija się na oczach tych, którzy nie zasługują nawet, by cię dotknąć. Chcesz być czytany jak otwarta książka? Wiedz więc, otwarta książka bywa podkreślana, przepisywana, zrywana. Przeżywa nie ten, kto obnaża się w całości, lecz ten, kto pozwala się odczytać tylko na tyle, na ile mu wygodnie. Człowiek nieodgadniony nie jest duchem, jest konkretny. Tak konkretny, że jego obecność ciąży w powietrzu, nawet gdy milczy w kącie. Nie rywalizuje o najgłośniejszy głos, nie ściga się o najbystrzejszy żart. Zasiewa w innych niepokój, bo nikt nie wie, co zrobi, gdy drzwi się zamkną. Podczas gdy wszyscy biegną na scenę, on drąży tunele ciszy, obserwuje próżność wroga. Zbiera cudze słabości jak ciernie, z których pewnego dnia uplecie koronę, a gdy mówi, jedno zdanie wystarcza, by uciszyć tłum. Być nieodgadnionym to nie to samo, co być niewidzialnym. To być wielowarstwowym wewnątrz i nieprzejrzystym na zewnątrz. To mieć plany zamknięte w sejfach w sejfach, do których nawet ty sam nie masz pełnego klucza. To śmiać się, gdy cię obrażają, mrugać powoli, gdy próbują cię odczytać, odwracać się plecami, wiedząc, że idą za tobą ze strachu, a nie z litości. Ten człowiek nie kolekcjonuje oklasków, on kolekcjonuje puste przestrzenie. Hoduje ciszę jak truciznę, która sączy się powoli korytarzami władzy. Jest echem, które krąży po cudzych umysłach, nawet gdy już odejdzie. I właśnie w jego nieobecności najłatwiej poczuć jego obecność. Chcesz taki być? To zabij w sobie tę gorączkę bycia zauważonym. Odetnij język, który chce wszystko tłumaczyć. Wznieś mury w swojej piersi, a klucz schowaj w miejscu, do którego nawet twoja próżność nie ma odwagi wejść. Na końcu człowiek nieodgadniony nie wygrywa, bo jest najsilniejszy.
Wygrywa, bo nikt nie rozumie, skąd bierze się jego siła. Ona nie tkwi w krzykach, jest w ciszy, która przeraża, w spokoju, który rani, w tajemnicy, która upaja. Pamiętaj o Machiavellim, skrybie cienia. Nie był królem, nie był generałem, był tylko człowiekiem, który pojął. Kto pokazuje się za bardzo, umiera wcześnie. Kto pokazuje się za mało, na zawsze panuje w cudzych głowach. A teraz, gdy to wiesz, odpowiedz tylko sobie. Czy nadal będziesz podawać swoje surowe serce na tacy ciekawskim? Czy nauczysz się chodzić w półmroku, uśmiechać się ukradkiem, mówić tylko wtedy, gdy twoja cisza będzie gotowa zabić? Zamknij drzwi, przełknij słowa. Niech poczują twoją nieobecność. Od teraz każdy twój krok będzie niesłyszalny, a każde echo, które zostawisz, będzie nie do zatarcia. No posłuchaj tego, choćby miało zaboleć. Świat nigdy nie zapamięta hałasu, który robiłeś, ale na zawsze odczuje niepokój, jaki zostawi twoja cisza. Machiavelli nie zostawił po sobie zamków, nie zostawił armii, zostawił słowa ukryte na pożółkłych kartach, pułapki intelektualne, które wciąż wybuchają w umysłach żywych. To jest moc tego, kto sieje ciszę. Korzenie rozrastają się, nawet gdy ciało dawno już zgniło. Człowiek, który to pojmie, przestaje gonić za aprobatą. Zasiewa w sercach innych wątpliwości, jakby hodował wieczną zarazę. Każdy jego gest wyważony, każde zdanie chirurgiczne, każda nieobecność donośna. Bo pewnego dnia odejdziesz, a ci, którzy zostaną, ci, którzy kiedyś błagali cię o słowa, sekrety, wytłumaczenia, będą się dręczyć, próbując odgadnąć, co przemilczałeś. Będą debatować nad twoimi intencjami, gubić się w domysłach, próbować odtworzyć twój ślad tam, gdzie jest tylko mgła. W tym czasie twoje dziedzictwo zakwitnie. Nie w posągach, nie w świątyniach, nie w gromadzonych polubieniach. Zakwitnie w niespokojnym umyśle tych, którzy nigdy nie zdołali cię rozszyfrować do końca, bo nikt nie niszczy tego, czego nie rozumie. Nikt nie zabija tego, czego nie może pochwycić. Oto testament, który Machiavelli zostawiłby pod twoją poduszką. Bądź tajemnicą nawet dla samego siebie. Odnawiaj maski, zacieraj ślady i żyj tak, by twoja cisza wciąż rządziła, gdy twój głos zamilknie na zawsze. Ten, kto milczy, panuje nad wątpliwością. Ten, kto panuje nad wątpliwością, kształtuje strach. A ten, kto kształtuje strach, czyni ze swojego imienia zaklęcie, szeptane w ciemnych korytarzach. Więc jeśli pewnego dnia ktoś cię zapyta, kim ty właściwie jesteś, spójrz mu w oczy, uśmiechnij się powoli i pozwól, by odpowiedź umarła w tobie. Tak buduje się dziedzictwo tych, którzy nie muszą krzyczeć, by istnieć.
Teraz, gdy płomień słów gaśnie, zostaje tylko ciemność, a w niej twój własny oddech, zmieszany ze wszystkim, czego nie wypowiedziałeś. Usłyszałeś o scenie, o truciznie, o strachu, o nieodgadnionym cieniu, ale nie daj się zwieść. To nie Machiavelli cię teraz obserwuje. To ty sam. To ta część ciebie, która zmęczyła się rozdawaniem się na tanich tacach, żebraniem o okruchy aprobaty, życiem jak wystawa dla pustych spojrzeń. W głębi duszy zawsze wiedziałeś, nie ma znaczenia, czy cię rozumieją. Ważne, czy cię szanują, a szacunek nie rodzi się z krzyku. Rodzi się z otchłani, którą pielęgnujesz w sobie, z otchłani, do której nikt nie wejdzie bez twojego pozwolenia, z otchłani, w której twój kolejny ruch spoczywa nietknięty, aż do dokładnie wybranego momentu. Machiavelli nazywany był okrutnym, cynicznym, zimnym, ale taki nie był. Był po prostu zbyt przenikliwy jak na świat uzależniony od hałasu. Zrozumiał to, co tak wielu nadal ignoruje. Kto kontroluje to, co ujawnia, kontroluje obserwatora. Kto kontroluje to, co przemilcza, panuje nad tym, kto mówi. Nie musisz się wszędzie chować. Musisz tylko pamiętać, że cisza jest twoją twierdzą. Ścianami, które chronią twoją trzeźwość, twoją strategię, twoją istotę. Zgaś więc światło od środka na zewnątrz. Zostaw hałas głupcom i idź, lekki, precyzyjny, śmiertelny, jak żywy sekret, którego nikt nigdy nie posiądzie w całości. Bo na końcu największa siła człowieka nie leży w tym, by być kochanym, ani w tym, by być budzącym strach, lecz w tym, by być niedokończonym, nieosiągalnym, nieodczytanym aż do ostatniego tchnienia. Jeśli dotrwałeś aż tutaj, nosisz Machiavellego w ciele, a tłum niech dalej oklaskuje samego siebie. Ty już nie jesteś ich. Jeśli dotarłeś aż tutaj, między te słowa zawieszone w ciemności, jestem ci winien wyznanie. Też kiedyś musiałem być zbyt widoczny. Też się pokazywałem. Też żebrałem o oklaski, by uciszyć ciszę, której sam nie umiałem znieść. Znam gorzki smak bycia pożeranym przez spojrzenia, które nie rozumieją, lecz oceniają. Znam zmęczenie tłumaczenia wszystkiego cały czas, ludziom, którzy nie zasługują nawet na twój pierwszy poranny oddech. Może dlatego musiałem cię tu sprowadzić, do tego ciemnego pokoju, tej czujki, gdzie tylko twój umysł oddycha razem z moim. Tutaj nie ma lajków, reflektorów, cięć kamery, jest tylko naga prawda. Kto milczy, rządzi. Kto pokazuje wszystko, umiera szybko, uduszony własną witryną. Dziś dziękuję ci nie za wyświetlenie, ale za ciszę. Twoja cicha obecność to rzadki zaszczyt, pakt wspólników, którzy wolą noc niż tłum. Jeśli ten film zerwał z ciebie jakąś skorupę, jeśli zasiał ziarenko słodkiej trucizny zwanej samokontrolą, zrób jedną prostą rzecz. Nie krzycz tego na cały świat. Chroń to, czego się nauczyłeś, jak ktoś, kto skrywa sztylet pod marynarką. Użyj, gdy będzie trzeba. Milcz, gdy to cenne. A jeśli chcesz się odwdzięczyć, zamień swój komentarz w hasło. Napisz na dole. Idę w ciszy. Wtedy będę wiedział, że tu, pośród wrzasku świata, jest kolejny, który wybrał zniknięcie we mgle i pojawienie się dopiero wtedy, gdy uderzenie będzie nieuniknione.
Ach, zanim zgasnę całkiem, jeśli chcesz więcej szeptanej trucizny, więcej labiryntów między filozofią, zdrowiem psychicznym a szaleństwem, zasubskrybuj, kliknij dzwonek, rozszarp przycisk lajka, jakby to były twoje ostatnie brawa dla hałasu. A potem zniknij. Gwarantuję, w następnym filmie znowu cię odnajdę w ciemności. A teraz idź i niech twoja cisza pochłonie cały świat.